Witam. Dzisiaj pokażę, jak upiec chałkę. Chałka to jest pieczywo pszenne, drożdżowe w postaci zaplecionego warkocza. W kuchni polskiej jest to słodkie ciasto, w kuchni żydowskiej lekko słone. Tutaj widzicie, co będziemy potrzebować do zrobienia ciasta, ale dokładny opis jest pod filmem. Pierwszą czynnością, którą będziemy musieli zrobić, jeśli używamy świeżych drożdży, to będzie zaczyn. I świeże drożdże rozkruszamy do miseczki. Resztę drożdży, jakie nam pozostaną, umieszczamy w słoiku i wkładamy do lodówki. Tak mogą wytrzymać jakiś czas, nie psują się. Do rozkruszonych drożdży dodajemy łyżeczkę miodu. Jeśli ktoś nie ma miodu, może dodać łyżeczkę cukru. Część mleka, które jest przygotowane do naszego ciasta, mleko powinno być lekko ciepłe, nie może być za gorące. Dodajemy też pewną ilość mąki, rozrabiamy to wszystko, aby konsystencja była takiej gęstej śmietany. Możemy posypać wierzch zaczynu mąką. Jeśli ktoś robi z suszonych drożdży, to niepotrzebne jest wcześniejsze rozrabianie zaczynu. Przykrywamy ściereczką lub folią, zostawiamy do wyrośnięcia, a w międzyczasie przesiewamy mąkę. Proszę bardzo, drożdże już wyrosły. W misce mam już przesianą mąkę i dodany rozczyn. Dodaję również jajko, ksylitol. Miałam też gotową taką startą skórkę pomarańczy i cytryny. Dodajemy odrobinę soli. Resztę mleka, które zostało z przygotowania zaczynu i masło rozpuszczone bierzemy ze sobą. Będziemy teraz mieszać ciasto. Jeśli ktoś chce, można tą chałkę zrobić również w wersji bez jajka. Kiedy już nam się wstępnie składniki połączą, dolewamy rozpuszczone masło. Im dłużej wyrabiamy, tym lepiej będzie ciasto napowietrzone. Ciasto się wyrabia w mikserze, a my przygotowujemy kruszonkę. Kruszonka składa się z masła, mąki i ksylitolu w moim wypadku. Dokładne proporcje będą też w opisie pod filmem. Musimy je tak rozkruszyć razem, zrobić takie grudki, zacierki. Ciasto cały czas się miksuje, miesza.
Proszę bardzo, kruszonka gotowa, wędruje do lodówki, a w międzyczasie ciasto nam się już wyrobiło. Musimy wyjąć z misy, przełożyć do drugiej miseczki, przykryć folią, zostawić na 1,5 godziny przynajmniej do wyrośnięcia. Tutaj mam już gotowe ciasto wyrośnięte. Teraz takie gotowe ciasto trzeba jeszcze raz wyrobić, wypuścić całe powietrze z niego. Ja zawijam do środka taki rulonik. I to ciasto będziemy teraz dzielić na trzy części. To będą składniki naszego chałkowego warkocza. Rolujemy takie wałeczki. Z każdej części mniej więcej równe takie wałki będą. Proszę bardzo, dwie dżownice już są, teraz trzecia dżownica, tak sobie nazwałam. I będziemy zaplatać warkocz. Są różne techniki zaplatania chałki, ale po co sobie utrudniać życie? Najprostszy to jest taki warkocz składający się z trzech jakby sznureczków. I to idzie bardzo szybko i sprawnie. Zapleciony warkocz będziemy posypywać kruszonką, ale żeby ona nam się dobrze trzymała i żeby chałka miała piękny kolor, to smarujemy roztrzepanym żółtkiem z odrobiną mleka i obficie posypujemy kruszonką, bo kruszonki nigdy za dużo. Kruszonkę chyba wszyscy lubią. I tak posmarowaną jajkiem, posypaną kruszonką chałkę zostawiamy ponownie do wyrośnięcia. Ja przykrywam drugą blaszką. Po wyrośnięciu tak wygląda chałka. Mniej więcej zostawiamy na godzinę. W tym czasie rozgrzewamy piekarnik do 170 stopni. Kiedy już jest nagrzany, wstawiamy chałkę do środka. Nastawiamy zegar na około 25 minut, a po tym czasie wyciągamy pyszną, pachnącą, rumianą, upieczoną chałkę. Przekroję teraz tą chałkę, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Ja lubię chałkę z masełkiem, a Wy jak lubicie? I wszystko, co pozostało mi, to życzyć smacznego.